Z ratowaniem świata dzisiaj. No i dzisiaj spróbujemy wbić 10. level. Bardzo fajne ogólnie ratowanie świata. Polecam. Co dzisiaj mamy? O, tu możemy wygrać V-Bucksy. To co, zagramy sobie na... To zrobiliśmy. To też zrobię. Dobra, to najpierw to zrobimy. Pad na 3. Gramy. No okej. Aha, już wiem, co tutaj trzeba zrobić. Dobra, więc teraz sobie gramy to. Zobaczymy. Uruchamiamy. Walka z burzą. Znajdź cel. Idealnie miejsca ataku burzy są zaznaczone w strefie. Znajdź cel. Postaw atlas. Ustaw na wyznaczonym miejscu urządzenia atlas. Poszukaj bluglutu. Umocnij i broń. Zbuduj fort wokół atlasu. Broń go w czasie, gdy ładuje się jego laser. Ok? No to lecimy. Tylko musi nam się wczytać. A ratowanie świata jest dziwne. Znaczy normalne jest, tylko że gram od wczoraj ratowanie, tylko wczoraj nie miałem streama. A i odcinków już może już prawie nie będzie, ale będą sklepy. Tak by the way. No i tyle. I lecimy, no. Dobrze, więc czekamy.
Zniszczmy tę burzę.
Mamy bardzo mało amunicji. Musimy... Mamy blue glut.
Dlaczego?
Mamy blue glut tutaj. O nie, mamy tych potworów.
I zero amunicji. No to fajnie. Aha, musimy uratowanie ocaleńcy. Musimy ocaleńców uratować. Najpierw musimy śrubki załóż. Czekajcie. Spróbujemy w ekwipunek i mamy schemat na drapieżnika. 10 beczek. Okej, potrzebujemy 10 beczek, ale co to są te beczki? O kur... Cholerka. Lekkie naboje. Róbcie jeszcze, jeszcze, jeszcze. Zostaw mnie. Ała, ała, to boli, to boli. Skillofujemy. No i łatwo. Dobra, musimy... Czekajcie. No, dobra. Musimy sobie teraz to auto ubić. A te beczki to nie wiem całkowicie, co to jest. Dobra, sprawdzimy sobie schematy na różne bronie, które możemy zrobić. Tu znów potrzebujemy beczek. Tu wszystko możemy zrobić.
Jeszcze nie odnaleziono celu.
Okej. 10 B to chcemy zrobić. Sprawdzimy. Okej. No to sobie sprawdzimy. Zrobimy sobie tu. Aha, nie możemy jeszcze. Aha, to zrobimy sobie tyle śrubek i tyle będziemy mieli amunicji.